E, świeżo po wygranej na U F C jest z nami Janek Błachowicz, no to Jasiu, powiedz, jak się cieszysz, jak bardzo jesteś szczęśliwy z tego, że potoczyło się to aż tak wspaniale.
No nie wyma-, wiesz, wymarzony debiut. Eee, no co ja mogę, no jestem mega szczęśliwy, ale tak jak mówiłem ci ostatnio, że to dopiero dojdzie do mnie za jakieś, wiesz, dwa trzy dni, jak, wiesz, wrócę do Polski, zejdzie ze mnie cała adrenalina, ja dopiero wtedy się, wiesz, ja na razie w to nie wierzę, wiesz, to jest dla mnie tak jakbym, nie wiem, taki sen trochę, nie? Jeszcze się nie wybudziłem z tego. <laughs>
Po-, pomówmy o samej walce, trwała więc jakieś pół rundy, e, tak na oko, nie, nie mam jeszcze dokładnego skończenia, ale e, no, miał, on miał swój, swój, swój taki krótki momencik, kiedy trafił cię mocno w, w nos, to opowiedz, e, czy, czy wtedy dość mocno ci się zakręciło w głowie, czy czułeś się jakkolwiek zagrożony po tej jego bombie?
To znaczy, nie czułem walki na początku w ogóle, wiesz, no jednak ta przerwa zrobiła swoje. No jak mi zajebał właśnie w łeb, to się obudziłem, nie? To wtedy dopiero mówię, aha, dobra, już wiem, co gdzie jestem, wiem, co mam robić i, i, i wtedy się dopiero obudziłem i, i, i zaczęło, wiesz, mówię, że muszę bardziej, yy, że ja muszę, yy, no, swój game plan robić, no nie? Swój plan walki i, i, i zacząłem to robić, no uspałem go, wiesz, yy, najpierw poszedłem tym mawasem na łeb. No i ja już wiedziałem, że jeżeli będę kopał, to wiedziałem, że automatycznie, bo ten mawas był mega mocny, tak mi się wydaje. Yy, minął go tam od parę centymetrów, wiedziałem, że jego ręce już będą szły do góry, no i poprawiłem, wiesz, za chwilę na, na, na wątrobę poczułem, że weszło i, i, i dokończyłem łapami, nie? Ale ten cios poczułem, ale nie na tyle, żeby mnie, wiesz, cios, który cię nie wyłącza, nie istnieje, także, ale mnie obudził, no nie?
No właśnie, mówisz, że cię obudził, tak z, z mojej perspektywy wyglądało to trochę tak, że wyszedłeś taki e, troszeczkę, nie wiem, czy to było spowodowane właśnie, czym to było spowodowane, czy stresem, czy, czy takim brakiem walki przez te ostatnie lata, miesiące, bo, bo miałeś długą przerwę, ale nie, nie wyglądałeś tak troszkę nieswojo w tych pierwszych, w tej pierwszej minucie przede wszystkim.
No tak jak mówię, nie czułem, wiesz, no nie czułem na początku walki, nie czułem dystansu do niego, nie wiedziałem, jak do niego podejść, wiesz. Pomimo, że jest duży, wiesz, mój zasięg był o wiele większy od niego, no nie, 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 nie czułem tego, no a jest to właśnie spowodowane tym, że prawie, prawie dwa lata pauzowałem i, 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 i muszę właśnie, do, wiesz, musiałem odrdzewieć, jakby to powiedzieć, no nie, ale odrdzewienie było mega dobre. <laughs>
Jesteśmy na początku października, a ty się uporałeś dość szybko ze swoją, ze swoim rywalem, to czy jeszcze w, są, jest szansa na to, że chciałbyś zawalczyć jeszcze w tym roku w, w U F C kolejną walkę?
Nie, ja bym chciał tak za cztery miesiące, bo ja pomimo, że nie walczyłem, to naprawdę dużo tyrałem, wiesz, ta kontuzja, dużo, dużo rehabilitacji i chciałbym teraz też troszeczkę odmulić głowę od, od samego ćwiczenia, chciałbym zrobić, wiesz, nie byłem na wakacjach nigdzie w tym roku, chciałbym, wiesz, z dwa tygodnie w ogóle nie wchodzić na matę, chociaż to jest niemożliwe, bo wiesz, bo jak wiadomo, z chłopaki mają walki, trzeba im pomóc. Tak, chciałbym też na jakieś wakacje pojechać, także jakieś cztery miesiące dopiero bym chciał wrócić do, do, do walki.
No to już w tym media scrumie z zagranicznymi dziennikarzami, no zresztą nie ukrywałeś tego już wcześniej, że, że chciałbyś się kiedyś zmierzyć z Shogunem, to myślisz, że taką walką przybliżyłeś się do, do walki z tak wielkim nazwiskiem?
Więc to nie pytanie do mnie, ale, ale ty jak myślisz?
Ja myślę, że tak. Siedziałem obok, akurat miałem szczęście, siedziałem koło Joe Silva i był zachwycony twoim występem.
No mi też, mnie też pochwalił. Także kto wie, no zobaczymy, no ja tak jak mówię, no tam tak powiedziałem, wiesz, z głupoty, ale nie lubię wybierać sobie przeciwników, kto będzie, to będzie.
Let's get it on, czy jak to się mówi?
Miałeś czas, żeby ten, żeby oglądać walki Krzyśka i Marcina w, gdzieś w szatni, na, na monitorku, czy nie chciałeś się dekoncentrować?
Znaczy no Marcina akurat przyjechaliśmy na, na salę, to już było po walce, a Krzyśka oglądałem, także yy, dzięki właśnie on mnie też, walka Krzyśka mi tak jakby, wiesz, yy, no, wzmocniła i tak, no, dodała wiary w siebie, nie, że wiesz, że, że, że no, wiesz, po mnie wtedy Krzysiek przegrał ze Szwedem, teraz wygrał również z mocnym Szwedem i tak mówię, no są do przejścia, nie, wiesz, nie ma, nie ma się czego bać, trzeba robić swoje.
Właśnie, Polska-Szwecja dwa zero, teraz jeszcze mamy dwa zero, no bo ze Szwedem nie walczył. dwa zero, więc e, te co, teraz, e, teraz jeszcze macie jedną noc w Szwecji, to powiedz, jak, jakie plany na, na dzisiaj jeszcze?
Wiesz co, jadę zjeść steka, znaleźliśmy mega zajebistą knajpę z takimi dobrymi stekami, jeszcze w życiu nie jadłem, no i na pewno jakiś, wiesz, delikatny ze dwa, trzy browary. No jutro rano niestety o, o dziewiątej na lotnisko musimy zawijać, także, także, także nie będzie jakichś mocnych baletów dopiero w Polsce.
No dobra, to w takim razie dzięki ci wielkie za, za wywiad, gratuluję e, wygranej i jakbyś jeszcze na koniec coś dodać, no to jest dla ciebie chwila.
Ja bym chciał podziękować wszystkim tym, którzy we mnie wierzyli, którzy ze mną byli, yy, szczególnie właśnie rodzicom, yy, dziewczynie, yy, Anko z Zapasy Poznań, trenerowi Kościel, Kościelskiemu, wszystkim chłopakom z, właśnie z teamu, dzięki, że mnie przyjęliście jak swojego. Yy, dzięki za wszystko, że mnie do, do, dociążaliście, tyraliście ze mną, także, także wielkie dzięki. Oczywiście wszystkim sponsorom, dzięki wam mogłem się przygotować do tej walki, nie, nie, nie myśląc o, o problemach dnia codziennego. Yy, I, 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 i aha, bo wiem, że dużo ludzi na mnie stawiało hajs. Teraz każdy po pięć dych z tego, co wygrał, oddaje mi. <laughs>
Ja nie mam dla ciebie pięciu dych, ale mam dla ciebie jakąś tam upominkowy, upominkowy prezent, bo w imieniu wszystkich, którzy stawiali hajs, bo też jestem na, na tej długiej liście. Dziękujemy, Janek.
To ja dziękuję.